Cześć, witajcie na kanale moim zdaniem kropka b. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film i będzie to tag pod tytułem Perfekcyjna Pani Domu. Zastanawiałam się ostatnio właśnie, jakie tagi nie pojawiały się jeszcze na moim kanale i znalazłam ten. Ma on już trochę czasu, ale pytania całkiem mi się spodobały, także stwierdziłam, czemu nie? Może <laughs> Was to zaciekawi, może dzięki temu trochę lepiej mnie poznacie. Także nie przedłużając tego wstępu, zaczynamy. Tutaj mam telefon z pytaniami, także będę sobie patrzeć w dół. Pierwsze pytanie. Dwa obowiązki domowe, które lubisz robić w domu. Tak po krótkim zastanowieniu to muszę stwierdzić, że lubię mm, sprzątać podłogę pod tytułem odkurzanie i mycie podłogi, ale mopem, koniecznie mopem, nie lubię tak na kolanach e, szmatą. To nie wiem, czy to się już liczy jako dwa, czy jako jedno, ale powiedzmy, że jako jedno ta podłoga. I drugie to jest robienie prania. Także to są dwa obowiązki domowe, które lubię robić i które e, robię najczęściej. Drugie pytanie to dwa obowiązki domowe, których nie lubisz robić. I to jest e, zdecydowanie <laughs> ciekawsze pytanie i myślę, że tutaj spokojnie mogłabym wymienić więcej niż dwa obowiązki. Ale jeżeli już muszę wymienić tylko dwa, e, to na pierwszym miejscu będzie zmywanie. Bardzo nie lubię zmywać i praktycznie tego nie robię, a jak już muszę pozmywać, to zdecydowanie korzystam ze zmywarki. Także nie cierpię zmywać ręcznie i naprawdę jest wielkie święto lasu, jak ja pozmywam ręcznie naczynia i jeszcze jak jest to coś innego niż szklanka lub widelec. A drugim obowiązkiem domowym, którego nie lubię robić, będzie wynoszenie śmieci. Bardzo nie lubię wynosić śmieci. W sumie nie jest to nic trudnego ani ciężkiego, ale tak jakoś po prostu nigdy mi nie po drodze do śmietnika. Natomiast jeżeli mogłabym tych obowiązków domowych wymienić więcej, to zdecydowanie na pewno znajdzie się tu jeszcze prasowanie. I ja już widziałam między innymi u Szusz i u Karoliny ze stylizacji, że one również nie lubią prasować. Ja również jestem osobą, która nie prasuje i naprawdę nie prasuję na co dzień. Żelazko, które mam, jest takie i jest to żelazko turystyczne, a deska, którą mam, jest taką małą deseczką z Ikei, która mieści się w szafie i nawet nie można jej postawić na podłodze, tylko musi stać na stole. Nie prasuję, ponieważ nie umiem tego robić, a moje próby prasowania zazwyczaj kończą się jedną wielką katastrofą. Albo mi się coś wyświechta i ten materiał zaczyna się tak brzydko błyszczeć, albo sobie wypalę jakąś dziurę na przykład, albo tak mocno prasuję, że odbija mi się na ubraniu wzorek metalowy, taka metalowa kratka z deski do prasowania. Także po prostu jedna wielka katastrofa. Poza tym po moich próbach prasowania na ubraniach jest jeszcze więcej zagnieceń niż było przed prasowaniem. Jestem tak perfekcyjnie zaprasowane. Także to jest naprawdę duża sztuka i duże wyzwanie, prasowanie dla mnie. Nawet jeżeli znajduję w szafie rzecz jakąś bardzo pogniecioną, to zdarza mi się dawać ją do prania, żeby ona się w tym praniu namoczyła i potem tak ładnie na prosto sobie ją suszę, niż biorę żelazko i prasuję. Tak naprawdę jedynym wyjątkiem, kiedy ja czasami prasuję, to są wakacje. Tak, to jest dziwne, ludzie zazwyczaj na wakacjach nie prasują i odpoczywają, a ja prasuję. Dlatego, że jeżeli jadę na wycieczkę objazdową i codziennie jesteśmy w innym miejscu, a ja ubrania wszystkie mam w jednej walizce, to wierzcie mi, że po trzech dniach tam już jest taki kocioł w tej walizce, a poza tym wszystko się strasznie gniecie w tej walizce, bo nie możemy sobie w szafie tego ładnie wywiesić, tylko codziennie zamykamy tą walizkę i to ubijamy, ubijamy, ubijamy. I zagniecenia potrafią być bardzo mocne, więc wtedy właśnie to moje turystyczne żelazko zabieram ze sobą i codziennie przed założeniem, czy tam wieczorem, jakąś bluzkę sobie przeprasuję na wyjeździe. Natomiast tak poza tym staram się nie nosić koszul odprasowanych, noszę luźne rzeczy, poza tym ja nie mam żadnego dress code'u w pracy, ponieważ na ubranie zakładam fartuch i pracuję w fartuchu, który z pralni przyjeżdża do mnie wyprasowany. W związku z tym ja nawet tego fartucha nie muszę prasować. Kolejne pytanie, numer trzy. Czy lubisz gotować? I jeśli tak, to jaka jest Twoja popisowa potrawa? Zasadniczo muszę stwierdzić, że nie przepadam za gotowaniem, wolę pieczenie. Wolę pieczenie, ponieważ pieczenie tortów i ciast jest takie ładne i potem jak wszyscy mogą tego spróbować, to są tacy radośni, bo przed deserem każdy ma dobry humor. Natomiast ym, poza tym wydaje mi się pieczenie łatwiejsze niż gotowanie i tutaj jest taka <laughs> jakaś sprzeczność, ponieważ niektórzy twierdzą, że to właśnie desery są trudniejsze e, niż na przykład taki schabowy. Natomiast ja myślę, że ym, no może jeszcze schabowy by jakoś uszedł, ale już takie mięso z sosem, to etap sosu to jest level hard i tutaj mogło być y, trudno. Ale generalnie lubię gotować i sprawia mi to przyjemność, także myślę, że mm, chętnie tutaj będę się kształcić w tym kierunku. Tylko niestety z gotowaniem jest taki problem, że ja chwilowo nie mam na nie czasu. I myślę, że da się to zauważyć również na moim kanale na YouTubie oraz na blogu, że coraz mniej pojawia się tam wpisów kulinarnych, ponieważ niestety gotowanie jest czasochłonne. No i e, myślę, że na chwilę obecną, jeżeli miałabym kogoś żywić, to chyba by umarł z głodu, ponieważ e, tak samo jak widzicie często e, wpisy i filmy kulinarne, tak samo często ja gotuję. Niestety, doba jest za krótka. Pytanie numer cztery. Podziel się dwoma trikami a la perfekcyjna pani domu. Trik numer jeden y, to będzie Używanie fizelinowych ściereczek w rolce. Nie wiem, czy to jest trik, ale dla mnie to jest bardzo higieniczna sprawa, ponieważ mam rolkę taką jak ręcznik papierowy, tam są fizelinowe ściereczki cienkie i taką ściereczkę odrywam, wycieram nią, nie wiem, stół, kurze, potem jeszcze dobijam ją wycierając buty i potem taką ściereczkę wyrzucam. W związku z tym unikam takich starych, brudnych, śmierdzących ścierek i bardzo ich nie lubię, a już obrzydzenie mnie zbiera, kiedy ktoś taką lekko używaną ścierą wyciera stół i ten stół potem śmierdzi. I bardzo nie lubię tego w restauracjach różnego typu i to się czasem zdarza w lokalach gastronomicznych i to mnie doprowadza do białej gorączki. Triki miały być dwa, to trik numer dwa jest taki, że czasami, nie zawsze, ale zdarza mi się myć okna po ciemku. I zauważyłam jako perfekcjonista, że kiedy myję okna za dnia, robię to dużo dłużej, ponieważ staram się je dopieścić i pozbyć się każdej mazy. Natomiast kiedy zdarza mi się myć okna po zmroku i na dworze jest już ciemno i ja, że tak powiem, widzę nie za dużo, to wtedy mycie okien potrafi trwać piętnaście minut. E, także zdecydowanie polecam. A potem powiecie, że na drugi dzień zobaczę te mazy. Otóż niekoniecznie, ponieważ jeżeli na takie umyte okno powieszę sobie czystą firankę, to potem przez tą firankę już mniej maz widać, także naprawdę sprawdźcie to. A poza tym zawsze pocieszam się taką myślą, że jest i tak lepiej niż było. Pytanie numer pięć. Wymień dwóch ulubieńców w domu. Tak się zastanawiam, myślę sobie, myślę. I ulubieńcem numer jeden na pewno będzie Thermomix, ponieważ jest to zarówno mikser, jak i garnek gotujący. Bardzo lubię z niego zupy, robią się błyskawicznie i nadaje się również do wyrabiania ciasta na pizzę, do wyrabiania w ogóle ciasta, do robienia koktajli różnego rodzaju. Także naprawdę świetne urządzenie, gorąco polecam. Co prawda drogie, ale naprawdę u nas w domu Thermomix jest już chyba szesnaście lat i jedyne co trzeba było wymienić w nim to uszczelka, bo po prostu guma się kruszy. Natomiast tak to działa bez zarzutu, noże są nadal ostre, silnik nadal działa, pracuje super, także gorąco polecam, jeżeli jeszcze się zastanawiacie. A drugim ulubieńcem chyba będzie piekarnik, ponieważ ja przez wiele lat miałam kiepski, niedziałający piekarnik, potem on miał w ogóle urwane drzwiczki i generalnie piekarnik u nas w domu funkcjonował jako szafka na reklamówki, natomiast e, nie służył do pieczenia. W związku z tym, e, kiedy pojawił się w naszym domu mój piękny, ukochany piekarnik marki Smeg, Tak. To ja się w nim zakochałam i bardzo lubię go używać, lubię w nim piec, lubię o niego dbać, lubię go czyścić, lubię, żeby był taki wypucowany, piękny, czyściutki, ładniutki. Natomiast niestety też musiałam się go nauczyć, ponieważ okazuje się, że on przypala, temperaturę ma wyższą niż ustawiona na termostacie. Nawet był już serwisant w momencie, kiedy piekarnik był na gwarancji, a i tak dalej um, za mocno piecze i przypala. I o dziwo to przypalanie pojawia się z przodu przy drzwiczkach, także um, no jest to dość specyficzna sprawa, ale z tego co wiem, każdy piekarnik ma jakieś takie e, swoje humory i trzeba po prostu poznać własne urządzenie. Pytanie numer sześć. Mieszkanie czy dom? Zdecydowanie mieszkanie. Obecnie mieszkam w mieszkaniu, wychowałam się w mieszkaniu i myślę, że tak dla kobiety jest to taka opcja wygodniejsza, bezpieczniejsza, mniej problematyczna, ponieważ nie trzeba martwić się o tyle rzeczy, co przy domu. Nie muszę kosić trawy, nie muszę martwić się o dziurę w dachu, nie muszę odśnieżać podjazdu. Także jest to super opcja. Jedyne, czego mi brakuje, to jakiegoś wyjścia na dwór, w sensie obecnie nie posiadam nawet balkonu, a marzy mi się takie duże mieszkanie z tarasem, także to jest takie marzenie, ale jednak mieszkanie. No, apartament też byłby niczego sobie. Kolejne pytanie, numer siedem. Kto prowadzi budżet domowy? I wiecie lub nie, ja nadal mieszkam jeszcze z mamą, e, także muszę powiedzieć, że to ona prowadzi budżet domowy, ja się dorzucam e, do jedzenia i utrzymania, natomiast e, nawet nie próbuję się w to zagłębiać <laughs> i wolę jednak prowadzić takie beztroskie życie bez budżetu domowego. Oczywiście e, dopadają mnie własne opłaty e, typu benzyna, telefon i tak dalej. E, natomiast jednak większa część e, jest poza mną i nie ukrywam, że jest to bardzo wygodna opcja. Pytanie numer osiem. Pedantka czy bałaganiarz? Zdecydowanie bałaganiarz, chociaż miewam czasami odchyły w kierunku pedantyzmu i objawia się on zazwyczaj w okolicach lodówki, kiedy nakładają mi się pewne zboczenia z pracy i zaczynam wszystko układać według dat ważności. Najdłuższe daty układam z tyłu, najkrótsze daję do przodu, jogurty muszą być u góry, nabiał również, wędliny na środku, na dole warzywa i bardzo się złoszczę, kiedy ktoś mi tę harmonię zaburzy. Niestety zostaje ona dość często zaburzona, w związku z tym później, gdy jest zaburzona, omijam lodówkę szerokim łukiem, żeby się nie denerwować. Poza tym, jeśli chodzi o bałagan, to najlepszy jest ten, który człowiek sobie zrobi sam. Bardzo irytuje mnie bałagan, który zrobią mi inni ludzie, natomiast ten, który zrobię sama, jest dla mnie swego rodzaju wyrazem prawie że porządku. Pytanie numer dziewięć. Jak wyglądałby Twój wymarzony dom? Ale powiedziałam już przed chwilą, że nie żaden dom, tylko apartament, prawda?
No, to ja myślę, że to by było takie gdzieś w okolicach stu metrów, no bo więcej kto by to sprzątał. Koniecznie z dużym tarasem, na którym będzie można spożywać śniadanka, tudzież się poopalać. Z dużą łazienką, w łazience wanna, duża sypialnia, no i oczywiście jakieś małe domowe studio, żeby fajnie mi było dla Was nagrywać, żebym nie musiała za każdym razem sprzątać tego sprzętu, bo teraz mam taki metraż, że jak rozstawię lampę i statyw, to nie mogę przejść i w zasadzie teraz siedzę tylko na łóżku i nie mogę się stąd ruszyć, bo, bo nie mam jak i dokąd i no, to mały metraż jest problematyczny. I ostatnie pytanie numer dziesięć. Tradycja wyniesiona z domu, którą praktykujesz do dziś. I tak w zasadzie to mm, nie wiem, czy tutaj bardziej skierować się w stronę sprzątania, czy bardziej w stronę gotowania, ale powiedzmy, że taką tradycją, którą ja przejęłam po mojej babci, jest pieczenie tortu makowego, ale nie wiem, na ile to jest tradycja, bo on się pojawia u nas dość spontanicznie, to znaczy czasem jest na święta, czasem jest na urodziny, ale generalnie na chwilę obecną tylko ja go potrafię upiec, także to jest moja osobista tradycja, którą e, kultywuję. I to już wszystko w tym filmie. Jeżeli tag pod tytułem Perfekcyjna Pani Domu Wam się podobał, to dajcie kciuka w górę. Jeżeli macie ochotę odpowiedzieć na te pytania, to piszcie śmiało w komentarzach, a jeżeli nagrywacie filmy na YouTube, to nagrajcie swoją wersję tego filmu i podlinkujcie ją na dole. Będzie mi bardzo miło <laughs> zobaczyć Wasz film z odpowiedziami na te pytania. Także to już wszystko. Zapraszam Was na mojego bloga, Facebooka, Instagrama. Wszystkie linki w opisie na dole. I do zobaczenia niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!